Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was w kolejnym odcinku z serii A B C POWOŁANEGO. Do tej pory mówiliśmy już o adoracji, o Biblii, o czytaniu duchowym i o duchowych ćwiczeniach. Dzisiaj zapraszam na spotkanie z kolejną, piątą już literką. Nie wiem, czy zastanawialiście się nad tym, ale każdy z nas każdego dnia podejmuje mnóstwo różnego rodzaju decyzji. Zdecydowana większość tych decyzji to są decyzje w sprawach mało ważnych, mało istotnych, w sprawach błahych. Nikt z nas przecież długo nie zastanawia się nad tym, w co się rano ubrać albo co zjeść na śniadanie. Takie decyzje podejmujemy zwykle spontanicznie. Są jednak decyzje, które wymagają dłuższej refleksji, zastanowienia, przemodlenia, skonsultowania z jedną czy z drugą osobą. Decyzje, które, jak mówimy, wymagają rozeznania. I tutaj właśnie dotykamy tematu decyzji związanych z naszym życiowym powołaniem. Faktem jest, że podjęcie decyzji o pozostawieniu wszystkiego i o pójściu za Jezusem drogą życia zakonnego czy kapłańskiego jest nieraz trudne. Ba, w wielu przypadkach jest nawet bardzo trudne. Kiedy jednak otworzymy Ewangelię według świętego Mateusza i przeczytamy opis powołania pierwszych apostołów, zobaczymy, że apostołowie ci z podjęciem decyzji nie mieli żadnych problemów. Jezus, przechodząc obok jeziora Galilejskiego, zobaczył rybaków: Piotra, Andrzeja, Jakuba i Jana. Do każdego z nich skierował słowo: pójdź za mną. A oni wszyscy, jak pisze święty Mateusz, natychmiast zostawili wszystko i poszli za nim. Bardzo podobną natychmiastowością wykazał się Mateusz, którego Jezus zobaczył w komorze celnej. On także, usłyszawszy zaproszenie pójdź za mną, zostawił wszystko i poszedł za nim. Ktoś może powiedzieć, no dobrze, ale to było dwa tysiące lat temu. Poza tym apostołowie mieli pewność, że to powołanie i to zaproszenie pochodzi od samego Jezusa. No właśnie, pewność. Dzisiaj wielu młodych ludzi mówi, że pójdzie do kapłaństwa i wstąpi do seminarium, jeżeli tylko będą pewni tego, że mają powołanie. Wielu z nich szuka pewności stuprocentowej. Chcę teraz powiedzieć coś niesamowicie ważnego. Chcę, żeby usłyszeli to wszyscy, którzy rozeznają. W powołaniu do kapłaństwa i w powołaniu do życia zakonnego wcale nie chodzi o pewność. Wcale nie trzeba być pewnym.
Nie trzeba. I to z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że my jako ludzie grzeszni i słabi nigdy nie jesteśmy w stanie wykrzesać w sobie, obudzić w sobie takiej stuprocentowej pewności. A po drugie dlatego, że gdybyśmy w sercu mieli sto procent pewności, to zabrakłoby w tym sercu już miejsca na zaufanie i zawierzenie Panu Bogu. Człowiek, który byłby pewien swojego powołania na sto procent, bardziej budowałby swoje kapłańskie i zakonne życie na tej pewności niż na Jezusie Chrystusie. A to nie byłaby dobra sytuacja. Dlatego jeżeli rozeznajesz swoje powołanie, jeżeli czujesz, że Jezus zaprasza cię na ścieżki życia kapłańskiego czy zakonnego, a jednocześnie czujesz, że nie jesteś pewien, to chcę ci dzisiaj powiedzieć jedno. Nie oczekuj stuprocentowej pewności. Nie o pewność w powołaniu do kapłaństwa i do życia zakonnego chodzi. Powiedziałbym nawet tak. Niepewność, którą masz dzisiaj w sercu, jest wielką łaską i wielkim dla ciebie błogosławieństwem. Dlaczego? Dlatego, że jest okazją, by powiedzieć Jezusowi, jak bardzo Mu ufasz, jak bardzo chcesz Mu zawierzyć całe swoje życie. Jedno jest pewne. Decyzja o twoim powołaniu nie podejmie się sama. Prędzej czy później będziesz musiał zadecydować. Ważne jest to, żebyś w tym decydowaniu bardziej opierał się na Panu Bogu niż na sobie. Aha, byłbym zapomniał. Jeszcze jedno. Nie przejmuj się tym, że inni ludzie nie będą rozumieli twojej decyzji, że będą pukali się w głowę i mówili, że marnujesz sobie swoje życie. Twoja decyzja dotyczy twojego życia. To jest twoja droga do świętości. Wybrałeś ją dla siebie, a nie dla innych. Literką D i rozważaniami na temat decyzji kończymy przedwakacyjną serię naszych filmików. W imieniu własnym i całej naszej seminaryjnej wspólnoty chcę Wam życzyć dobrych, błogosławionych wakacji, a my w kolejnych odcinkach z serii A B C Powołanego spotkamy się już we wrześniu. Na dobre przeżywanie czasu wakacji niech Wam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i bezpiecznego wypoczynku.